Siema, ja jestem Brian, e, no i tak. Channel nagrał już, e, może Q and A, może tak, Q and A moje będzie jutro, czyli w niedzielę. Em, bo dzisiaj będzie z serii właśnie jeden na jeden naładowane pompy. Em, no i tak, e, dzisiaj to wlatuje, a jutro, czyli w niedzielę, będzie Q and A. Mm, Nie złoście się na Channela, że nagrał z tymi samymi pytaniami od was, co ja dostałem od was, tyl- ale po prostu nie napisaliście mu żadnych pytań, więc no tak naprawdę to przez jego widzów musiał zgapić ode mnie, ale ja nie jestem zły na niego, więc wy tym bardziej nie powinniście być źli. E, No i to chyba tyle. Mm, W tym króciutkim odcineczku będzie dzisiaj taki normalny odcinek. Ja się z wami ze- żegnam, no i co? E, Subskrybujcie kanał, łapkę w górę. No i elo!